Nowa deszczownia, a właściwie jej część naziemna. Aż ciężko w to uwierzyć. To, co tutaj jest, ma ponad 300 metrów, a zmieściło się na jednym samochodzie ciężarowym. Druga rzecz, w którą ciężko uwierzyć, mianowicie to, że tą tutaj deszczownię złożono raptem w ciągu 2 dni. Ekipa składająca tutaj pojawiła się wczoraj koło godziny 15-16, pracowali gdzieś do 21. Dzisiaj od samego rana praktycznie do świtu z ustawieniem maszyny, z rozruchem gdzieś godzina 15:30. Maszyna deszczownia jest już przetestowana. Niestety nie miałem z sobą sprzętu, żeby nagrać, jak są ustawiane wózki, jak wygląda jej rozruch, ale tutaj chciałbym parę słów o niej powiedzieć. Nie ma tutaj technologicznie jakiejś bardzo dużej różnicy, ale po kolei kilka słów.
Zazwyczaj na końcu deszczowni przęsłowej znajdziemy dyszę skrajną oraz zawór wylotowy bądź różnego rodzaju działka. Tutaj niestety takiego sprzętu nie ma, ale jest możliwość i będzie dołożona dysza skrajna oraz zawór wylotowy, który jest bardzo popularny w okolicy. Celem tego osprzętu jest ograniczenie powierzchni nienawadnianej w narożnikach pól. Jeśli chodzi o dyszę skrajną, ona znajduje się tuż pod rurociągiem i można tak porównać. Tak jak normalna dysza na przewodzie gumowym nawadnia 2 metry w prawo, w lewo, tak dysza skrajna ma większy przepływ wody i nawadnia powiedzmy przykładowo 4 metry w prawo, w lewo i ona jest uruchamiana pierwsza. Jeśli chodzi o zawór, on pozwala na zwiększenie szerokości o dodatkowe 10, może trochę więcej metrów. Natomiast działka, to w zależności od tego, jakie jest działko, jakie jest ciśnienie, to jest paręnaście metrów do nawet 30 metrów.
Wracamy. Firma Valley robią deszczownię do 1 mili długości, czyli aż 1,6 km. Żeby to zasilić, potrzeba 100 dni o wydajności 2000 galonów na minutę, czyli prawie 8000 litrów wody na minutę. W tych tutaj deszczowniach, w nowszych, stosuje się inny rodzaj zraszacza niż to miało miejsce paręnaście lat temu. Zasada działania jest bardzo podobna. Tutaj też taki spryskiwacz jest w stanie na 2 metry w prawo, w lewo wziąć, nawodnić, także jak najbardziej ok. Ta różnica to ten element, który można tutaj zdemontować. Na chwilę odłożę aparat, żeby to położyć z powrotem. Także już to jest odłożone z powrotem. Jeśli chodzi o wózki, to tutaj wielkiej rewolucji, wielkiej filozofii nie ma. Tak samo silniki elektryczne, silników elektrycznych przenoszony jest napęd na koła. Będzie tutaj widać, tak, widać okablowanie, które to zasila. I mamy skrzynkę sterującą. Na co dzień chyba tej skrzynki się nie używa, można włączać, włączać sekcję, dany wózek, przemieszczać. Tutaj mi się zdaje, że to się tylko i wyłącznie używa, tak dzisiaj widziałem, do ustawienia deszczowni, żeby to było w linii. A tutaj też konstrukcja jest troszeczkę inna, ta konstrukcja wzmacniająca. Ta tutaj kratownica z kątowników, one można powiedzieć, że się w starej konstrukcji z sobą spotykały. A tutaj jest troszeczkę inaczej. Przejdziemy te paręset metrów. Dzisiaj było właśnie próbne nawadnianie. Gdzieś mam zdjęcie tego, a jeśli nie, to poproszę tutaj Davida, żeby mi podesłał. Co z ciekawostek? O 2 dni to jest cykl jednego obrotu, żeby tutaj w tych warunkach pogodowych rzeczywiście, żeby to nawadnianie miało sens. Można to zrobić krócej, można to zrobić gdzieś nawet poniżej dnia, no ale tutaj też parowanie, więc dla tego gospodarstwa tutaj optymalnymi warunkami efekt jest taki, to jest 2 dni. Bardzo fajny też jest efekt, jak te wózki się poruszają.
Im bliżej jesteśmy koła, tym te wózki robią mniejszy dystans. Czas, w którym się poruszają, jest krótszy. Wózki skrajne przemieszczają się szybciej. Fajnie słychać, jak pracują silniki elektryczne, jak to się wszystko porusza. Jeśli chodzi o trwałość tych deszczowni, bo tutaj rozmawiałem z serwisantami, z monterami, to jest 20-30 lat. Poprzedniczka niestety pracowała 18 lat, poniżej normy. Natomiast w zależności od tego, jaka jest woda, czy jest wietrznie w danym miejscu, to jest 20-30 lat. Oczywiście jak przyjdzie tutaj tornado czy huragan, no to czy to będzie nowa konstrukcja, czy dwudziestoparoletnia, ona po prostu i tak się weźmie i podda. I tutaj nie ma, jakby to powiedzieć, co się dziwić. Tak było w tym roku na północy Teksasu. Nawet tutaj rozmawialiśmy, że parę lat temu tornado nawiedziło taki obszar, gdzie naprawdę tych deszczowni jest od groma. I wtedy wiadomo, siła przyrody, tak są zrywane dachy na domach, stodołach, tak i takie deszczownie są wywracane. Co jeszcze tutaj ciekawego zauważyłem? Mianowicie, jeśli chodzi o te spryskiwacze, one są obecnie na wysokości 1,40 m, jakoś tak. Poprzednie były na wysokości, teraz to są obecnie 1,30 m, 1,40 m. Poprzednie były gdzieś na wysokości 1,70 m, 1,80 m. Ale jest troszeczkę inna charakterystyka tych spryskiwaczy. Także pod tym względem one to, co mają równomiernie pokryć, to pokryją. One dają też tutaj taką kroplę porównywalną do takiego drobnego deszczu. Także to też nie jest to uderzenie wody tak niekorzystne jak w deszczowniach szpulowych, które my wykorzystujemy. Ja uważam, że u nas by się to dosyć fajnie sprawdziło do nawadniania plantacji warzywnych. Dochodzimy do centrum, do jednostki centralnej. Tutaj się okazało, David akurat tego spryskiwacza nie chce, bo tutaj to opryskało na studnię, więc jest założona taka końcówka, żeby nie działało. Gdzie się kończy stara część, a gdzie nowa? Tutaj jak patrzymy, w tym miejscu kończy się część a stara, zaczyna nowa. Widzę, że tej obrotnicy nie wykorzystali, zostawili starą, chociaż była przywieziona. Taki rzut okiem na całość, jak to po prostu razem wygląda. Taka 300-metrowa kombinacja.